Nagle? No właśnie, i to jest to, nie? Niby małe, niby małe, nie? Ale nagle coś siądzie, nie? Na główienko. <laughs> No i proszę. No chcą tego kolorku. Myślisz, że kolejna mała ryba, nie? One silne, co prawda. A, boczkiem dostał, ale też fajna. Taka dwadzieścia pięć rybka gruba, ale dostał boczkiem.
Nie? No jakoś dziwnie idzie. Nie, nie wiem, co jest grane. Nie, go podniosę.
Może znowu boczkiem.
U.
No dobra, ale fajna też rybka taka, nie?
Mhm.
Już takie też z dwadzieścia siedem osiem, nie?
No ale zajebał, nie?
Poczekaj. Masz?
O, ładny.
Na prostym kiju, no. No, pokaż, ładny? Nie, no ładny. Uuu, ładny! A zmieniłeś gumkę? Nie.
No nie.
Tą samą masz.
I co?
Ładny! Z brzegu, nie?